Adam Romanowski, E-lementarz, czas zacząć. Dzisiaj spacer po ekotechnologiach przyszłości i coś na dzisiejsze ciężkie czasy. Cyfrowy cerber domowego budżetu. Zapraszam. Ta łączka kiwających się, uśmiechniętych od ucha do ucha słoneczników na baterie słoneczne to tylko gadżet. Ale na wystawie ekologicznych technologii przyszłości znaleźliśmy też parę takich technologii, które będą miały poważniejsze zastosowania.
Odnawialne źródła energii i ograniczenie emisji CO2 to tylko niektóre tematy prezentowane na poznańskiej ekspozycji. Przyjrzyjmy się kilku wybranym rozwiązaniom.
Czas na eksperyment, w którym wykażemy, że napoje z wysoką zawartością cukru są owszem niezdrowe dla naszych zębów, ale mogą być bardzo zdrowe dla naszego środowiska. Uwaga, padła Ci bateria, od czego są biobaterie.
Żeby zasilić coś niezbyt prądożernego, na przykład odtwarzacz MP3, wystarczy wlać odpowiednio słodki napój do zasobników baterii, zamknąć wieczko i chwilę poczekać. Jak to możliwe? Zacznijmy od początku. Życie na Ziemi zasila energia Słońca. Rośliny przetwarzają tę energię w procesie fotosyntezy i magazynują ją w cukrach. Nasze komórki potrafią z kolei spożytkować energię z cukrów do własnego zasilania. Podobnie jest z biobaterią. Do wytwarzania energii elektrycznej wykorzystuje ona właśnie cukry oraz enzymy jako katalizatory procesu elektrochemicznego. Czy to się opłaca? Obliczono, że MP3 zużywa rocznie średnio 24 kWh energii elektrycznej. Zakładając, że energię tę wytworzymy z oranżady zamiast z elektrowni węglowej, to oznacza o 23 kg CO2 mniej w atmosferze Ziemi. Jest o co walczyć.
Niedawno w Elementarzu prezentowaliśmy elektrownię wiatrową. Należy się pewne uściślenie, była to lądowa elektrownia wiatrowa. Odważni inżynierowie z Norwegii postanowili wyruszyć ze swoimi wiatrakami na otwarte morze, gdzie zarzucają je niczym olbrzymie spławiki.
Głównym problemem energetyki wiatrowej jest to, że nie zawsze wieje. Poza tym nie wszędzie da się ustawić turbiny wiatrowe. Wymagają one niezabudowanej przestrzeni, a o to coraz trudniej. No, chyba że wyprowadzimy farmę wiatrową na otwarte morze. Tam wiatraki nikomu nie będą przeszkadzać, a przy okazji na morzu wieją silne i bardziej przewidywalne wiatry.
Maszt turbiny, przypominający duży spławik, powstaje w suchym doku, skąd jest holowany na morze celem zainstalowania generatora. Olinowanie masztu pomaga równoważyć napór wiatru i fal. Kompletna turbina przysysa się do dna morskiego za pomocą podciśnieniowej kotwicy. Całe farmy takich wiatraków Norwegowie instalują na otwartym morzu. Produkcja prądu w wykonaniu turbin zakotwiczonych 50 km od brzegu jest 30% większa niż tych umieszczonych na lądzie. Jest to też dobre źródło zasilania dla platform wiertniczych. Pozostaje tylko kwestia bezpieczeństwa. Jak taki nietani w końcu wiatrak zabezpieczyć przed odholowaniem przez na przykład piratów?
Masdar City. Już wkrótce ósmy cud współczesnego świata. Miasto z zerową emisją dwutlenku węgla. Miasto, które nie produkuje śmieci. Miasto bez samochodów. Jak zrealizować tak ambitne marzenie urbanistów? Zobaczmy.
Położone 50 km od Abu Dhabi miasto przyszłości, które nie będzie dewastować środowiska naturalnego odpadami, ściekami i dwutlenkiem węgla. Za kilka lat stanie się domem dla 50 tysięcy ludzi i kilku instytutów naukowych współpracujących z zakładami przemysłowymi, pracującymi głównie nad technologią proekologiczną. Skąd Masdar będzie czerpać energię? Głównie z paneli słonecznych umieszczonych na dachach domów i murach okalających miasto na podobieństwo starożytnych pustynnych warowni. W ten sposób powstrzymywany jest napływ gorącego powietrza z pustyni. Tylko od północy Masdar ma kanały wpuszczające doń ożywczą, chłodną bryzę. Panele słoneczne konstruowane specjalnie na potrzeby miasta dostarczą 130 MW czystej energii. A nocą? Zlokalizowana nieopodal siłownia wiatrowa wygeneruje 20 MW. Nie wieje? Mamy więc jeszcze odwierty geotermalne z wymiennikami ciepła i plany elektrowni wodorowej działającej na ogniwa paliwowe, tak jak niektóre eksperymentalne samochody. Oczywiście zastosowane technologie są obecnie absurdalnie drogie i dlatego niemożliwe do masowego stosowania. Instytuty naukowe Masdar City mają pracować właśnie nad rozwojem technologii odnawialnych źródeł energii, tak by były bardziej efektywne i tańsze we wdrażaniu. Będzie to też miasto bez samochodów. Mieszkańcy mają używać takiego oto osobistego metra i spacerować. Brak samochodów to wąskie, zacienione uliczki transportujące przy okazji powietrze z północy na południe metropolii.
Miłośnicy kranówki mogą być zawiedzeni. Woda nie dość, że produkowana przez odsalanie, tak jak w stacji kosmicznej, krążyć będzie w obiegu zamkniętym. Wycieków strzegą elektroniczni strażnicy. Do utylizacji odpadów służyć będą komputerowo sterowane kompostowniki. Nawet rośliny na klombach są tak dobrane, by zadowoliły się nawadnianiem z łapaczy deszczu i porannej rosy. Czy to wszystko będzie działać? Zobaczymy za kilka lat. Spory budżet przedsięwzięcia sprawia, że będzie to najlepszy i chyba jedyny poligon dla ekotechnologii, w którym można przetestować, jak i czy współdziałają one ze sobą. Złośliwi wskazują tylko na tor Formuły 1, zlokalizowany tuż obok Masdar City, który z ekotechnologią, przynajmniej na razie, ma niewiele wspólnego.
Umówmy się, każdy z nas marnuje mnóstwo energii, ale marnujemy też masę własnych pieniędzy, wydając je na zupełnie niepotrzebne rzeczy. Jak zacząć skutecznie oszczędzać? Jak wyjechać dzięki temu na wymarzone wakacje? Jest na to sposób. Internetowy oszczędzacz kasy.
Kiedy więc poczujesz, że już najwyższy czas, aby zapanować nad budżetem, skorzystaj z jednego z narzędzi do poskramiania domowych finansów. Wejdź do sieci. Może to być najprostsze e-liczydło domowych wydatków, takie jak to dostępne na stronie real.pl. Program automatycznie sumuje wszystkie te kwoty. Trochę więcej niż by się wydawało, prawda? Jeśli ta zabawa cię wciąga, w internecie jest coś specjalnie dla ciebie. Znacznie bardziej rozbudowane internetowe monitory domowych finansów, takie jak budżetdomowy.pl, 5groszy.pl czy na przykład mojegrosze.pl. Ten ostatni program pozwala analizować już nie tylko wydatki, ale cały strumień pieniędzy przepływający w jedną i w drugą stronę przez twoje kieszenie i konta. Jeśli na przykład zafundowałbyś sobie pod choinkę złoty ząb, w zestawieniu mojegrosze.pl możesz dokładnie określić nie tylko kwotę i datę zakupu, przypisać go do kategorii prezenty, ale także, jeżeli płaciłeś kartą albo przelewem, do konta, z którego została uregulowana należność. Zresztą cały zapis tej transakcji możesz tu umieścić automatycznie, razem z historią konta, którą można zaimportować do programu. Jeśli będziesz konsekwentnie przez dłuższy czas notować w mojegrosze.pl wszystkie swoje wydatki, program pozwoli Ci uchwycić ich trendy przy pomocy efektownych wykresów. W ten sposób możesz zobaczyć coś, co na co dzień umyka uwadze, tak jak na tym wykresie, na którym niepokojąco duży udział w miesięcznych zakupach mają wydatki na karmę i akcesoria dla zwierząt, które przewyższają wydatki na jedzenie dla ludzi. Oprócz notowań wpływów i wydatków, programy do domowej księgowości uwzględniają też w bilansie budżetu domowego wzięte i udzielone pożyczki. Podobnie jak w naszej klasie, można tu więc dodawać szczegółowe kontakty do znajomych. Z punktu widzenia budżetu domowego nie jest ważne jednak, czy ich lubimy i jak wyglądają. Do kontaktu nie da się nawet dodać zdjęć. Ważne jest to, ile jesteśmy sobie nawzajem winni. Na tym wykresie widać na przykład, że pierwszoplanowe postacie to Stefan i Halinka, od których najwięcej pożyczyliśmy, oraz Bolek i Lolek, którzy otwierają listę naszych dłużników. Kontakty o zerowej wartości, czyli tych znajomych, którym ani nie pożyczyliśmy, ani nie jesteśmy nic winni, można jednym kliknięciem wyłączyć z podglądu na wykresach. Tak, to zasada bardzo pożyteczna w finansach. Ale pamiętajcie, żeby nie stosować jej w życiu.